Z Kalisza i regionu. Lokalny magazyn informacyjny.
12:30 wiadomości.
Witold Torbiarczyk.
Trudno w to uwierzyć, patrząc na Marzanę i Pawła, ale Radio Centrum świętujące dziś 25. urodziny z każdym rokiem nabiera doświadczenia, aby coraz lepiej trafiać w gusta słuchaczy, informować ich jak najpełniej i jak najszybciej, a przy tym najpiękniej. Radio Centrum lokalnie jako jedno z podstawowych pierwszych mediów postawiło na nowe sposoby komunikacji z odbiorcami. Dziś są to nie tylko słuchacze, ale również czytelnicy popularnego portalu informacyjnego www.rcfm, użytkownicy Facebooka. Przenikanie się treści nadawanych w radio i publikowanych w internetowym serwisie, jak podkreśla szef stacji Piotr Krysiak, daje możliwość dotarcia do setek tysięcy odbiorców jednocześnie.
To lepiej i szybciej poinformowani słuchacze oraz czytelnicy, miejscowi przedsiębiorcy zadowoleni z zainwestowanych w reklamę pieniędzy i usatysfakcjonowani twórcy tych sukcesów. Zespół budujący co dnia program Radia Centrum.
Ale prócz znaczenia lokalnego Radio Centrum jest jedną z lokomotyw ogólnopolskiego projektu komercyjnego Pakiet Niezależnych. Skupia on 50 stacji radiowych z całej Polski. Warto podkreślić, że sukces naszej stacji oparty został o zgrany zespół i wiernych słuchaczy i właśnie wszystkim słuchaczom za codzienne zaufanie dziękujemy. 43 uczestników, w tym 4 twardzielki, zmierzyło się z Prosną i w wodzie o temperaturze około 3 stopni Celsjusza pokonało 4 km. W sobotę już po raz 11 odbył się spływ twardzieli imienia Jana Pasia w Kaliszu. Śmiałkowie m.in. z Kędzierzyna Koła, Wilczyna, Pleszewa i Kalisza przepłynęli w lodowatej wodzie Prosny odcinek od mostu kolejowego do teatru. Pierwsi na metę wpłynęli Piotr Tan i Marek Hadrych. Na co dzień kaliscy policjanci, a z zamiłowania płetwonurkowie. Spływ twardzieli podsumowali Radiu Centrum komandor imprezy Bogdan Olejnik i zwycięzca Piotr Tan.
Woda, no to się nigdy nie zmienia. 3,5 stopnia. Fajnie dzisiaj jest, nie ma wiatru, mają w wodzie niezłe warunki, bo nie ma przeciwnej fali. Dystans jak zwykle około 4 km.
To jest taki moment, kiedy można się sprawdzić z zimną wodą w tym wypadku. Termometru przy sobie nie miałem, ale oceniam około 3-4 stopni woda. Fajnie, no jak się płynie, to jednak zimno nie jest. <laughs> Nikt tu się z nikim nie ściga, ale faktycznie dzisiaj udało nam się na pierwszym miejscu przypłynąć z kolegą.
Warto dodać, że Piotr Tan był jedynym twardzielem, który brał udział we wszystkich kaliskich spływach. Najmłodszy uczestnik, który postanowił w ten sposób zmierzyć się ze swoimi słabościami, miał lat 14, najstarszy 57. Spływowym twardzielom towarzyszyły dodatkowe atrakcje, m.in. pokaz zabytkowego sprzętu nurkowego oraz wystawa fotograficzna z poprzednich edycji imprezy, a partnerem medialnym 11. spływu twardzieli było Radio Centrum.
A na koniec informacja też dla wytrzymałościowych graczy. W tym roku po raz pierwszy Pleszew uczestniczy w nietypowym przedsięwzięciu w ekstremalnej Drodze Krzyżowej, która po raz siódmy organizuje ją Stowarzyszenie Wiosna z księdzem Jackiem Wiosną Stryczkiem na czele oraz Męska Strona Rzeczywistości. Pleszewska EDK, bo tak nazywamy ją w skrócie, rozpocznie się 7 kwietnia 2017 roku o 20 po mszy w kościele Najświętszego Zbawiciela, a szczegóły zna Irena Kuczyńska.
Księdza Jana Stryczka, inicjatora ekstremalnej Drogi Krzyżowej, cała Polska zna jako lidera Szlachetnej Paczki, zaś droga to prawdziwe wyzwanie. Ponad 40-kilometrowa wędrówka w nocy, samotności i milczeniu, kiedy człowiek zdany jest wyłącznie na siebie i własne siły. Dostaje do ręki mapę oraz rozważania 14 stacji męki Pana Jezusa. Doświadcza bólu, zmęczenia, ale dzięki temu sprawdza i przekracza siebie. Te ćwiczenia fizyczne i duchowe, po którym każdy z nas może zostać odmieniony, uważa inicjator przedsięwzięcia. Trasa Pleszewskiej drogi imienia Edmunda Bojanowskiego powiedzie z kościoła Najświętszego Zbawiciela przez Lenartowice, Zawidowice, Grodzisko, Psienie Ostrów, Strzyzew, Kurcew, Koszkwy do kościółka Świętego Floriana w Pleszewie. Liderem tu jest Ireneusz Reder, lider Akcji Katolickiej. Zapisy na www.edk.org.
Był to lokalny magazyn informacyjny z Kalisza i regionu.
20.